Mariusz P. napadł Agnieszkę w centrum miasta, praktycznie tuż pod blokiem, w którym mieszkała. Nie tylko brutalnie ją wykorzystał, lecz zostawił również na pewną śmierć. Znaną w okolicy pielęgniarkę, która padła przypadkową ofiarą nieznajomego mężczyzny, w krzakach odnalazła jej sąsiadka. Ta sama, która jednocześnie spłoszyła napastnika. Pani Agnieszka przez pół roku walczyła o życie w szpitalu. Niestety, bezskutecznie. A Mariusz P. pozostawał nieuchwytny przez 20 lat. W tym czasie zdążył znaleźć sobie żonę, spłodzić dzieci i ułożyć na nowo życie. Ja nazywam się Bartosz Wojsa, a to jest Pokój Zbrodni.
Pokój Zbrodni.
Do ataku na Agnieszkę D. doszło w sierpniu 2001 roku, a sprawca przez ponad dwie dekady pozostawał nieuchwytny. Feralnego dnia znana w okolicy pielęgniarka odprowadzała swoją kuzynkę na przystanek autobusowy. Było po godzinie 21. Kobiety pożegnały się w pozytywnej atmosferze, a zadowolona ze spotkania Agnieszka ruszyła z powrotem do swojego mieszkania. Znajdowała się zaledwie kilkanaście metrów od bloku, który mieścił się na osiedlu Sienkiewicza w Białymstoku, kiedy ktoś nagle ją zaatakował. Potężnie zbudowany mężczyzna chwycił ją od tyłu i zaczął dusić. Przytrzymywał zaciśnięte dłonie na jej ustach i nosie. Używał części garderoby, by skrępować ręce ofiary. Próbował ją też zakneblować. Gdy straciła przytomność, zaciągnął ją w okoliczne krzaki, do zagajnika i wykorzystał seksualnie. Kto wie, co jeszcze by zrobił, gdyby nie interwencja sąsiadki pani Agnieszki, która dostrzegła dziwne ruchy w zaroślach. Krzyknęła, podeszła bliżej, a to spłoszyło mężczyznę. Kobieta nie zdążyła mu się przyjrzeć, uciekł bowiem pod osłoną nocy. Skupiła się zresztą na poszkodowanej, by jak najszybciej udzielić jej pomocy i wezwać karetkę pogotowia. Pani Agnieszka, wciąż nieprzytomna, trafiła do szpitala. Była w bardzo złym stanie, nigdy nie odzyskała świadomości. Przez prawie pół roku walczyła o życie, a w tej walce wspomagali ją lekarze i pielęgniarki. Niestety, bezskutecznie. Kobieta zmarła w wyniku poważnych obrażeń. Nie udało się jej uratować. A skoro nigdy się nie obudziła, to nie mogła też powiedzieć, kto ją zaatakował. Zresztą prawdopodobnie nie zobaczyła sprawcy. Ten złapał ją bowiem od tyłu, przydusił na tyle szybko i mocno, że niemal od razu straciła przytomność. Jej śmierć poruszyła całą lokalną społecznością. Pani Agnieszka była pielęgniarką dziecięcego szpitala klinicznego w Białymstoku, kobietą o wielkim sercu, która oddawała całą siebie na rzecz pracy dla innych. Ludzie nie mogli pogodzić się z tym, że straciła życie w tak okropny sposób i uważnie śledzili poczynania funkcjonariuszy, domagając się złapania i ukarania sprawcy. Żadne kamery monitoringu nie nagrały jednak zdarzenia, a przynajmniej nie na tyle, by móc zidentyfikować napastnika. Nie pomogły też zeznania kobiety, która spłoszyła oprawcę. Śledczy na miejscu zabezpieczyli za to dowody, w tym ślady biologiczne pod paznokciami ofiary, która próbowała zerwać dłonie zaciśnięte na jej ustach, a także ślady na narządach płciowych i ubraniach 30-letniej Agnieszki. Nic z tych rzeczy nie pomogło jednak w schwytaniu agresora.
Po roku od tragicznych wydarzeń prokuratura umorzyła więc śledztwo przez brak wykrycia mężczyzny. Przełom nastąpił dopiero dwie dekady później, kiedy sprawa po latach trafiła w ręce policjantów z Podlaskiego Archiwum X. Rozwój technologii oraz narzędzi wykorzystywanych w pracy przez funkcjonariuszy sprawił, że śledztwo nabrało tempa. Stworzony profil genetyczny sprawcy, który umieszczono w bazie Interpolu, pasował do profilu mężczyzny znajdującego się w Wielkiej Brytanii. To właśnie Mariusz P. był wpisany do brytyjskiej bazy przestępców i stał się głównym podejrzanym w sprawie morderstwa pielęgniarki z Białegostoku. Dokładnie w 2021 roku mężczyzna został ostatecznie zidentyfikowany, a 12 miesięcy później deportowano go do Polski. Ustalono, że przez 15 lat ukrywał się w Anglii, znalazł żonę, spłodził dzieci, założył rodzinę. Egzystował spokojnie, pracował i cieszył się życiem. Życiem, które 20 lat wcześniej bezpowrotnie odebrał bezbronnej, niewinnej kobiecie. Prokuratura postawiła Mariuszowi P. zarzuty 15 marca 2022 roku, a proces ruszył kilka miesięcy później. Mężczyzna nie przyznawał się do winy i odmówił składania wyjaśnień. Na jego niekorzyść przemawiały przede wszystkim wyniki badań DNA znalezione na miejscu zdarzenia i porównane z jego materiałem biologicznym. Sędzia, przyglądając się dowodom, mówił wprost, że badania powtarzano wielokrotnie w 2001, 2003 i 2018 roku. Każde kolejne z jeszcze większą pewnością potwierdzały zgodność profili genetycznych. Organy ścigania wiedziały, kto jest sprawcą, ale nie mogły go zidentyfikować. Podkreślano. Pierwszy wyrok skazujący zapadł 19 stycznia 2023 roku. W uzasadnieniu wskazywano, że ta bulwersująca zbrodnia została dokonana na młodej kobiecie z motywacją seksualną w centrum miasta i w pobliżu miejsca jej zamieszkania. Sąd uznał, że Mariusz P. jest winien zarzucanych mu czynów i skazał go na 25 lat więzienia. Od wyroku się jednak odwołano, a podczas trwania procesu apelacyjnego na jaw wyszło wiele nowych faktów. Obrońca oskarżonego wskazywał na przykład, że w sposób niepoprawny zabezpieczono materiał dowodowy w tej sprawie. Sam Mariusz P. twierdził ponadto, że w ogóle nie było go na miejscu zdarzenia. Jak więc mogło dojść do tej kontaminacji? To jest irracjonalne, odpowiadał przewodniczący składu sędziowskiego. Kontaminacja to proces, który polega na niekontrolowanym wymieszaniu różnych składników w nową całość, a w konsekwencji do zniszczenia śladów. Takie zjawisko, zdaniem sądu, wcale tutaj nie zaszło. Ale mecenas się nie poddawał. Jak relacjonował Onet, najbardziej prawdopodobna wersja wydarzeń według obrony Mariusza P. była taka, że mężczyzna tak naprawdę nie chciał zabić Agnieszki, a jej śmierć spowodował nieumyślnie. Mamy panią, która wracała do miejsca zamieszkania. Nastąpił nagły atak od tyłu. Ręką zostały zakryte usta i nos pokrzywdzonej, co uniemożliwiło wezwanie pomocy. Kobieta chciała się uwolnić. Dysproporcja siły była taka, że nie mogła tego zrobić. Doszło do omdlenia i wówczas jej bezwładne ciało zostało zaciągnięte w miejsce zarośniętego skwerku, który znajdował się nieopodal, Mówił przed sądem drugiej instancji mecenas Andrzej Harkiewicz. Do stosunku miało dojść w zaroślach, ale Mariusz P. zdaniem obrony mógł sądzić, że doszło jedynie do omdlenia ofiary, bo pokrzywdzona nadal oddychała, gdy na miejsce dotarła karetka pogotowia. Nie możemy wykluczyć, że moment duszenia trwał zdecydowanie krócej. Podpieram się tutaj rażącą dysproporcją sił między sprawcą a ofiarą, co zdaniem obrony oznacza, że oskarżony nie działał z zamiarem ewentualnym zbrodni zabójstwa, a jego celem było obezwładnienie ofiary, co w ostatecznej konkluzji nie powinno być objęte karą 25 lat więzienia, bo ma charakter eliminacyjny i w tej sprawie nie powinna być wymierzona, tłumaczył mecenas, cytowany przez Onet. Dalej podważał wiarygodność badań DNA. Mówił, że do przeniesienia śladów z ubrań na ciało pokrzywdzonej mogło dojść w wyniku nieprawidłowego ich zabezpieczenia przez niewykwalifikowane osoby. Postawił nawet dość absurdalną tezę, jakoby materiał genetyczny Mariusza P. mógł znaleźć się na ubraniach ofiary przypadkiem, gdyby ten pojawił się w miejscu zbrodni chwilę po jej dokonaniu przez kogoś innego. Zdaniem Harkiewicza tak wysoka kara została podyktowana presją społeczną i medialną, a wyrok 25 lat ma charakter eliminacyjny wobec mężczyzny, który nie zasłużył na spędzenie tyle lat w więzieniu. Sprawca nie był brutalny, nie działał z premedytacją, nie było to odrażające zachowanie, które by przemawiało za tym, żeby wymierzyć karę 25 lat i wyeliminować go ze społeczeństwa, twierdził obrońca. Kwestionował też możliwość przedterminowego zwolnienia dopiero po 20 latach więzienia i wysokość zadośćuczynienia po 150 tysięcy złotych, które Mariusz P. miał zapłacić rodzicom Agnieszki. Werdykt apelacyjny i ustosunkowanie się do tych argumentów poznaliśmy w marcu 2023 roku, kiedy zapadł wyrok drugiej instancji. Sąd nie zgodził się praktycznie z żadną teorią wypowiedzianą przez obronę. Odnotowano chociażby liczne krwawe wybroczyny na głowie ofiary, które miały świadczyć o długotrwałości duszenia. Już w dniu ataku po około minucie doszło natomiast do zjawiska śmierci osobowości młodej kobiety, która nie miała szans na przeżycie. Każdy niezaburzony dorosły wie, że duszenie przez dłuższy czas może doprowadzić do śmierci. Nie zaprzestając tego, oskarżony godził się na taki skutek, tłumaczył sędzia. Reszta argumentów mecenasa również została odtrącona, z czym w pełni zgodziła się prokuratura. Zbrodnia doskonała nie istnieje, a ta sprawa jest przykładem tego, że nie ma zbrodni bez kary, mówiła Agnieszka Kalisz-Kapelko z prokuratury okręgowej w Białymstoku, dodając, że 25 lat to i tak za mało. Co prawda wniosek strony oskarżającej o zwiększenie kary do dożywotniego pozbawienia wolności także został odrzucony, ale finalnie prokuratura uważała, że wyrok jest sprawiedliwy. Podkreślano, że to, że przez ponad 20 lat oskarżony żył spokojnie, pracował i założył rodzinę, nie mogło przemawiać za złagodzeniem kary. Tym bardziej, że tego samego pozbawił swoją ofiarę, którą zabił. W sieci zastanawiano się też, na ile faktycznie spokojne musiało być życie mężczyzny w Anglii, skoro znalazł się przecież w brytyjskiej bazie przestępców. W ocenie prokuratury badania genetyczne są bardzo mocnym dowodem, a błędy w tej kwestii zdarzają się niezwykle rzadko. W tym konkretnym przypadku badania powtarzano kilka razy, więc tym bardziej o błędzie nie mogło być mowy.
W tej sprawie to dowód niemal stuprocentowy. W mojej ocenie nie ma bardziej wiarygodnego dowodu na sprawstwo oskarżonego, wskazywała prokuratorka. Agnieszkę Kalisz-Kapelko równocześnie oburzyło stwierdzenie obrony, która mówiła w sądzie, że Mariusz P. nie był brutalny. W odpowiedzi przypomniała, że ofiara została przez niego skrępowana i zakneblowana, wykorzystana w środku miasta, broniła się i pod paznokciami miała jego materiał DNA. O czym więc to świadczy, jeśli nie o brutalności? Pytano. Zgodnie z decyzją sądu apelacyjnego kara 25 lat więzienia została słusznie wymierzona przez sąd pierwszej instancji. Podtrzymano też, że Mariusz P. będzie mógł ubiegać się o warunkowe zwolnienie dopiero po 20 latach. Zbrodnia była brutalna, popełniona na młodej kobiecie, której sprawca nie znał. Stopień szkodliwości społecznej tego czynu jest tak wysoki, że oczekiwanie złagodzenia kary nie jest uzasadnione. Oskarżony dzisiaj zasługuje na tę karę, bo zbrodnia nadal pozostaje w zainteresowaniu i pamięci zbiorowości miasta, osiedla i wszystkich, którzy znali pokrzywdzoną. Kończył uzasadnienie sędzia Dunikowski. W odpowiedzi na to, dlaczego Mariusz P. nie otrzymał dożywocia, wymiar sprawiedliwości tłumaczył się tym, że najwyższy wymiar kary jest stosowany wobec osób, które nie dają perspektyw na resocjalizację. Wielokrotnych recydywistów, którzy dopuszczają się zbrodni ohydnych i ze szczególnym udręczeniem. W tym przypadku znaleziono szansę na zmianę. Nie mogła być ona jednak przyczynkiem do wymierzenia niskiego wyroku, stąd 25 lat więzienia. Czy taka kara, która stała się już prawomocnym wyrokiem, satysfakcjonowała rodzinę ofiary? To było dla nas straszne przeżycie, ale jestem osobą wierzącą i przebaczyłam sprawcy. Chciałabym go tylko zapytać, dlaczego to zrobił. Mówiła w rozmowie z Super Expressem mama kobiety, pani Jadwiga. Nic nam już córki nie zwróci, podsumował jej mąż, pan Stanisław. Mimo upływu lat pani Agnieszka do dziś pozostaje w pamięci zarówno bliskich, jak i członków lokalnej społeczności.
Pokój zbrodni.
Dziękuję, że jesteś z nami, bo tworzymy ten program właśnie dla Ciebie. Zostaw po sobie komentarz lub polubienie, a żeby nie przegapić żadnego odcinka Pokoju Zbrodni, zasubskrybuj ten kanał. Twoje wsparcie ma dla nas ogromne znaczenie.